Czwartego stycznia odbyły się uroczystości upamiętniające trzecią rocznicę śmierci światowej sławy pilota generała Tadeusza Góry. Przedstawiciele władz miasta, powiatu oraz środowiska lotniczego uczcili pamięć generała na świdnickim cmentarzu komunalnym przed jego grobem. Na tę okoliczność Miejski Ośrodek Kultury przygotował wystawę prac autorstwa Zbigniewa Zakrzewskiego. Prace przedstawiają dwanaście modeli statków powietrznych, którymi latał sławny pilot. O wystawie kilka słów powiedział sam autor.
Pomysł się zrodził sam jako taki, że z racji rocznicy śmierci Tadeusza Góry, generała Tadeusza Góry, no trzeba było jakoś zrobić, pokazać sprzęt, na którym latał, na którym walczył. Nie jest to wszystko jeszcze. Te prace nie są, nie są ukończone, w sensie cały cykl nie jest ukończony jako taki, bo to są prace, które kończą się właściwie na czterdziestym piątym roku. Nie ma szybowców, na których generał Góra, Góra latał. W ogóle te prace są przeznaczone do Izby Pamięci Lotniczej, także one tam na stałe sobie będą. Myślę, że, że się przydadzą i będą obrazowały to, bo tych zdjęć nie ma. Dostępu do dokumentacji jako takiej jest bardzo ciężko znaleźć. Zresztą nie wszyscy wiedzą, na jakich samolotach i w jakim sprzęcie latał Góra.
Wystawę można oglądać do osiemnastego stycznia na parterze Galerii Wenus w jej nowej części. dziewiętnastego stycznia o godzinie siedemnastej odbędzie się finisaż wystawy w strefie sztuki na drugim piętrze Galerii Wenus, na który zapraszają organizatorzy.